Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo, a to jest kolejny odcinek z Diablo 2 Resurrected i kolejny test rozgrywki początkowej. W tym odcinku została nam ostatnia postać i jest to Amazonka, bo zerknijcie na to, że niestety zabójczyni jest niedostępna i nekromanta również. Barbarzyńcą graliśmy na live'ie, paladynem, czarodziejką i druidem. Też ostatnio odcinki się pojawiły na kanale. Na koniec zostawiłem sobie Amazonkę. Nigdy Amazonką jeszcze nie grałem, szczerze mówiąc, i to będzie moja pierwsza reakcja i pierwszy raz w tej grze Amazonką w ogóle.
Oczyszczę tę ziemię z cienia.
Zanim zaczniemy, też sprawdźmy sobie nasze skille, czyli pod literką T mamy trzy drzewka, mamy oszczep i włócznia, umiejętności pasywne i magia, łuk i kusza. Okej, czyli jednak coś tam z magii jest, możemy sobie zaczerpnąć, więc efektownie może być. Uderzenie krytyczne działa pasywnie, twoje ataki mają szansę na zadanie podwójnych obrażeń, wymagany poziom pierwszy, więc oj, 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 chyba wiem, w co będziemy inwestować. Dźgnięcie, atak serią szybkich pchnięć oszczepem. Okej, czyli wiem, które będą skille jako pierwsze. Łuk i kusza raczej mnie nie interesuje. Dobra. Ważne, żeby się najpierw rozejrzeć, w co inwestować. Jeżeli chodzi o atrybuty, raczej będę szedł na równi siła, zręczność, żywotność. Energia raczej nie będzie potrzebna dla Amazonki. Nie jest to postać tak stricte czarująca.
Słyszę w pobliżu sługi zła.
O, i zobaczcie, w jaskini czuję nagły przypływ płynności gry. Nie wiem, czy to jest spowodowane właśnie moim zestawieniem komputerowym, czy to jest po prostu taka optymalizacja gry. Próbujemy sobie dać jakiś atak specjalny pod prawy przycisk myszy. Wolę to mieć niż nie mieć. Zawsze to jest jakaś pomoc. Cyk. Zamiast raz uderzamy kilka razy. To się przyda szczególnie przy bossie, który nas czeka tutaj niedługo. Ale go dźgamy tak. Aj, aj. Traf go, trafiaj. O, jest, idealnie, idealnie. Co my tak szybko bijemy? Fajnie, to mi się podoba akurat. Pewnie to są te dwa ostatnie teraz. <laughs> Jak ładnie podzieliłem. Jeden dla ciebie, drugi dla ciebie.
Może teraz siostry odważą się mi zaufać.
Nice. Wracamy po nagrodę. I chyba mamy już cmentarz. No spróbujmy. Nie mówię, że się nie uda od razu, ale
Wyczuwam wielki smutek i żałość.
po prostu ciekaw jestem. Widzę, że nieumarły pada dosyć szybko. Nie wiem, jak będzie z krwawą orlicą. Zobaczmy może teraz.
Mamy mikstury życia, mamy manę. O! Tutaj akurat od razu zaskoczenie. Aj, to jest to, że ona może po prostu odejść, a jej nie trafię. Nie, no to tutaj druidem już sobie radziliśmy łatwiej. Nie mogę dać się otoczyć. Oj, zobaczcie, co ze mną zrobili prawie. Okej, gdzie jesteś?
Nic więcej już nie uniosę.
Muszę jej po prostu krytyka trafić i będzie okej. Tu w ogóle jej nie trafiam, zobaczcie. No patrzcie, nie da się podejść w ogóle. Dobra, mam ją. Jest!
Niosę zbyt dużo ekwipunku.
No, w końcu. Dobra, jesteśmy na kamiennych polach, no i standardowo zobaczymy, jak sobie poradzimy z czempionem z kamiennego kręgu. To się tak stało takim wyznacznikiem takiej miniserii testowania właśnie wszystkich postaci. Też wiadomo, że każda postać miała mniej więcej, czy mniej, czy więcej szczęścia do dropienia itemów i to też dużo, dużo znaczy. Okej, teraz już jakoś lepiej nam idzie. Dobra, zaraz zginę. Muszę się szybko podleczyć. Mroczna łowczyni, sługa. Właśnie te sługusy też bywają tak upierdliwe, że jednak trzeba szybko się nimi zająć. Dobra, weźmiemy sobie to. Nie trafiam, no rzecz. Żywotność bierzemy sobie. Są kamienne kręgi, dobra. W sensie kamienny krąg, chciałem powiedzieć. Oj, ciężko, ciężko. Rakaniszu odchodzi bardzo szybko. Oj, moja pomocniczka też odeszła bardzo szybko. O. No niestety, nie uda się na jeden raz. Będą mnie gonić pewnie daleko. Wow, co oni mi tak przerywają?
Ale zobaczcie, jak sprytnie. Wiedzą, że będę atakować, to odbiegają. Spreparowana głowa, to jest chyba dla nekromanty czy dla druida? Nekromanta właśnie, to jest to. Niby nekromanta jest zablokowany, a itemki można zbierać specjalnie dla niego. Co ten puklerz jeszcze tutaj ma w sobie? Coś lepszego? Nawet nie. Bardzo kiepsko nam tutaj w przypadku Amazonki dropią itemki. No i niestety cały czas musimy chodzić z tym oszczepem. No i jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenia gry Amazonką, no to są takie dosyć mieszane. No czuję jakiś niedosyt. Dajcie koniecznie znać, jaką klasę postaci wybieracie, czym będziecie grać, no i też może jakieś porady odnośnie grania Amazonką w tym przypadku. Ciekaw jestem, jaki build powinienem wybrać, jakie drzewko umiejętności jest najbardziej OP. Piszcie koniecznie w komentarzu, ja wam dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, siemanko, cześć!